Witajcie. Dzisiaj wszyscy znacie ten tester. Jest dostępny na znanych portalach. Tylko ten mi przyszedł z takimi oto końcówkami. Tak zwane igły są. Tutaj mam 4 igły na zapas. W pracy używam podobnych igieł do różnych sprzętów, do kalibracji do tego w podstawkach, więc jakoś te igły są dobre. No to zobaczymy, co on mi pokaże jedną ręką. Drugą trzymam. Taki krótki szorcik. Odpalimy go. Naładowany trzyma. No to sobie sprawdźmy. Ja już wcześniej sprawdzałem sobie, jak baterie się zachowują przy nim, więc ale zobaczymy, czy dam radę tak zmierzyć. Czy to będzie jakiś problem, widzicie? Już mnie drażni to, że on ma strasznie krótkie te przewody. Tak na upartego, żeby złapać jedną ręką się nie da. Ale zobaczymy. Może weźmiemy zaraz któryś inny akumulator, żeby dało się zmierzyć, pokazać Wam, że to coś działa. Może jak czas pozwoli, to się pobawię w przeróbkę tych przewodów po prostu inaczej, bo standardowe te gniazda to są i wtyki dostępne, więc przewód to nie przewód. Problem ten, co zostawię oryginalny, to bardziej mi pasuje do tych akumulatorów pryzmatycznych dużych ze śrubami i mogę go wziąć, sobie zmierzyć zaraz właśnie. O, zobaczymy. Już mam pacjenta, na którym sobie sprawdzimy tester. Ogniwo takie łaselitowe. Zobaczcie, przyłożę tu i tu. Pokazuję rezystancję 0,8 mOhm. Ale jak złapię do śruby, do nakrętek 1,4. Ja, czyli jest większa. Wezmę nakrętki mocniej. O, trzeba dobrze docisnąć i trafić połączenia, więc niestety 0,09. Widać, że te igły są trochę niedopracowane, albo ja po prostu jedną ręką nie mogę docisnąć tego dobrze, ale dobra. Nieważne, tester działa. 0,08 pokazuje tak, jak powinien i to jest ok. Więc zobaczymy, może się właśnie pokuszę o zmianę tych sond probierczych na inne po prostu i wtedy coś będzie. Dobra, było to za długo. Dzięki, do zobaczenia, cześć.